Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Procesujemy właśnie poselski projekt ustawy, który ma na celu walkę z afrykańskim pomorem świń. Zalecam spokój. Projekt ten nie zwalczy A S F, bo zamiast koncentrować się na przyczynach rozprzestrzeniania choroby, jak brak właściwej bioasekuracji, koncentruje się na eksterminacji populacji dzików w Polsce. Ale cóż jeszcze wprowadza ten projekt? Ten projekt między innymi wprowadza karanie osób, które przeszkadzają w polowaniu. To może dotyczyć również rodziny z dziećmi, które znajdują się na terenie własnej działki albo na terenie lasu i tam znajdą się na terenie polowania. Ich również może dotyczyć ta kara. Proszę Państwa, to nie jest sposób na pozbycie się A S F-u. To nie jest, to jest wylewanie dziecka z kąpielą, to przypomina kolejną ustawę represyjną i takie ekspresowo uchwalamy już na tym posiedzeniu Sejmu. Proszę się nie śmiać, to nie jest zabawny problem.
Dziękuję, pani poseł. Pytanie zadaje pani poseł.